Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku z gry um, Trouble in Terrorist Town. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, chodzi o to, że jest grupa terrorystów, jeden z nich okazuje się być zdrajcą i musi zabić wszystkich. Są różne taktyki na tę mapę, na ten tryb gry. Większość zawsze uznaje, że jest niewinna i tak dalej. Ja postanowiłem zrobić inaczej e, i założyć, że zawsze jestem zdrajcą i wszyscy inni są zdrajcami, więc będę zabijał wszystkich. Jak wyszło? Zaraz zobaczycie.
Chłopaki, ja jestem niewinny.
No ja też, no.
Nie możesz być niewinny, bo jest rozgrzewka, kłamcuchu, kłamczuchu.
A ty nie możesz być śmieszny, ponieważ jesteś kolega Ignacy, co?
Ej, ale już sprawdzaliście, że jest dwóch traitorów, jak jest sześć graczy?
Jestem zdrajcą znowu, niestety. Znów jestem zdrajcą, panowie.
Ja celuję w Mandzia.
Dlaczego ty zawsze jesteś z tego?
Nie wiem, mam trochę szczęścia.
<laughs> Czułek ostatnio ty byłeś zdrajcą i co? Ała, kto we mnie strzela?
To, to ty we mnie uderzyłeś, czy nie?
What? What? Nie, nie uderzyłem w ciebie. To ktoś z wieży tamtej. Alien chyba tam jest jako
Dobra.
To...
snajper.
Chyba wszystko mi się...
Alien jest zdrajcą?
Słucham?
Gdzie jest Alien?
Ale, ale nie, Alien!
Ja jestem na dole, halo.
Alien, ja nie...
Alien jest zdrajcą?
Przepraszam, mi się wydawało, że ty jesteś tam. Jeżeli to nie ty, to spoko, ponieważ ktoś tam strzelił.
No, jaki down. Oczywiście, że to nie ja. Oczywiście, że nie.
Co?
Uwaga, rzucam deskę blad.
Jezu, coś... Co, czym ty rzucasz?
Dobre pytanie.
Ue.
Bladii jest detektywem.
O co, o co do cholery chodzi?
Ja bym profilaktycznie go zabił.
Ja jestem detektywem, no to...
Dlaczego tutaj, Mandziu, pływasz w powietrzu?
Zakładać.
Co tu się dzieje?
Ja nie byłem w powietrzu, ja normalnie chodzę.
Może Mandzio jest zdrajcą.
Dlaczego mam...
Mandziu zdrajco, pływa w powietrzu.
Dlaczego ty każdego osądzasz, Ignacy? Co z tobą jest nie tak dzisiaj?
Akurat...
Bo tylko Bóg mnie może osądzać.
Tak,
O Jezu.
Akurat Mandzio przeważnie rzadko zdarza mu się, żeby był zdrajcą.
tak.
Rachunek prawdopodobieństwa na pewno nie, nie działa
I know, ale...
Patrz, kryje go, kryje go.
na jego korzyść.
On go kryje.
Bladii jest detektywem, zatem...
Bladii powinien zginąć, on go krył.
Też mi się tak wydaje.
Nie, nie, to właśnie musicie mnie osłaniać, a ja tutaj...
Nie, nie można robić egzekucji na Bladii.
Nagrywanie.
Bo czekaj, pobiorę właśnie ten, próbkę.
Alien coś siedzi cicho. Profilaktycznie może go zabijmy, panowie.
Proszę.
Lewo, prawo, lewo, prawo, pap,
A dlaczego...
Faktycznie Alien ustawia sobie sprzęt.
pap, pap.
Mam pytanie, dlaczego Czułek jest już lekko ranny tak szybko?
No bo mu
No przecież przed chwilą ty mnie
Pytanie,
ktoś ponoć w niego strzelał, tak? Chyba
strzeliłeś sam.
pytanie, dlaczego on jest mocno pijany, a jeszcze nie zaczęliśmy.
ty w niego strzelałeś, jak z nim byłeś.
Czułek, ile piłeś?
To jest pytanie.
Ja?
Ile piłeś? Przyznawaj się.
Nie powiem wam.
Przyznawaj się, ile piłeś.
Nie, ja nie piję. Od...
Przyznaj się. Nie, dobra. O, ja, ja z nim nie chcę mieć nic wspólnego.
Czekajcie, jesteśmy tu wszyscy. To ja bym zrobił test Boży.
Tak? Nie, mnie nie ma. Nie, ja sobie idę.
Chodź tutaj do nas, chodź tu do nas.
Bo ja nie chcę, nie chcę być obok Czułka.
Chodź tu do nas.
Mogę być tutaj? Mogę
Chrzciny?
Chodź tu do nas.
być tutaj? Ach.
Zrobimy test Boży, panowie.
O, Mandzio coś pije.
O, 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 Mandzio strzela.
Będzie chrzest ognia.
Co? To nie ja strzeliłem nawet, ja, to nie moja broń była w ogóle.
Chrzest ognia. Kto przeżyje, ten, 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 ten jest niewinny.
Mój!
<laughs>
Ja ci kogo tu nie ma, jest... Wow!
O, ktoś rzucił granat.
Ej! Gdzie mnie ta?
To nie ja, gdybym to
Nieładnie.
Kto przeżył,
Ignacy.
był ja, to bym powiedział, to bym
panowie? Kto przeżył?
Wszyscy przeżyli.
powiedział, że...
No to wszyscy są niewinni w takim razie.
Oczywiście, że wszyscy. To nie jest, bardzo dobrze
Gdzieś
To nie miało za dużo
powiedziane.
tutaj ukrywa się morderca, zdrajca.
sensu, szczerze mówiąc. Może murder? Może ktoś ma nóż? To byłoby
Kto ma nóż?
Tak
ciekawe, taki nagle
Kto ma nóż,
jest, ktoś pewnie
plot twist.
niech się zgłosi.
ma nóż.
Patrz, ja mam
Ja
Kogo z nami nie ma?
pistolet.
jestem tego zdania, że ktoś tutaj ma nóż.
Kto jest z nami? Kto, kogo nie ma z nami?
Gdzie jest z nami Marcin?
A gdzie jest, a gdzie jest alien?
Alien! Czekaj, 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 Alien!
A nie.
<laughs>
Znaczy...
A, dlaczego mnie to nie dziwi?
Alien!
Dlaczego mnie to nie dziwi?
Ale nie rozumiem, słucham.
Dlaczego mnie to nie dziwi?
A chodźcie go zabijemy prof profilaktycznie.
Alien? Co ty robisz?
Ej, chłopak, ej, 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 chłopak, ja proszę bardzo, ja tutaj jestem niewinny, proszę.
No, ale no to można w zasadzie. O, bo bombę podłożył gdzieś pewnie. Ja już znam aliena.
Dostałeś granatę.
<laughs> O, o, okej.
Chłopaki, słabo trochę. No
O, nie, nie wygląda
O nie, on
ale dobra.
jakby... O.
żyje, alien jeszcze żyje, więc...
Jeszcze żyje.
Okay. Ale Ignacy, dlaczego, dlaczego ty każdego tak tutaj chcesz jakoś ubić czy
No tak, on poszedł popływać.
Bo jestem zdrajcą, powiedziałem to od samego
coś? O co chodzi?
Właśnie.
początku.
Wiecie co nie?
A co jeżeli on naprawdę jest zdrajcą?
Okej. Ja muszę sprawdzić coś na Ignacym. Ja muszę coś, ja idę, idę, idę po ciebie.
Sprawdź mnie. Daj do Bladiego podejść. Bladii, sprawdź. Możesz sprawdzić, proszę bardzo.
Bladii nic nie sprawdzi, to trzeba.
Wow!
Mandzio!
No nie, no jakim cudem ty przeżyłeś, Ignacy? Dostałeś dwie kulki!
Ja inu.
cztery H P.
Boże, to było, to było żałosne.
<laughs> Oszuście. Oszust.
Bo kupiłem zły, zły przedmiot, kupiłem w sklepie.
Kto mnie zabił jeszcze na koniec?
Ej, Mandzio, to nieprawdopodobne, byłeś zdrajcą.
Tak.
O, panowie, znowu jestem zdrajcą.
To tak jak ja.
A ja jestem detektywem, proszę państwa.
Mi się wydaje, że każdy jest zdrajcą.
O! Dlaczego każdy miałby być zdrajcą?
Każdy z nas jest terrorystą. Cześć, Mandzio jest tutaj. Rachunek
Witam.
Skoro wszyscy mówią, że są zdrajcami.
prawdopodobieństwa działa na twoją korzyść. Bladii. Hmm, nie wiem.
No i kogo tutaj nie ma?
Kto jest moim kumplem jako terrorysta jeszcze? Bo nie mamy szóstego, a Kubsona jeszcze nie mam. Dobrze.
Poczekaj, no w tej chwili tu jest kolega, mamy szczółka, nie ma aliena.
I, ja proszę bardzo, ja przyniosłem wam diament. O, już mnie nie
No Jezu.
A nie, jest alien.
ma, już mnie nie ma. Ja wykopywałem
Alien i alien przyniósł
Okej.
diamenty, chłopaki.
diamenty.
Skąd ty w ogóle ten diament wytrzasnąłeś?
Kochani.
Z kopalni?
No, widzisz, tu jest taki pokój dla zdrajców.
I stamtąd go wziąłeś?
I tam wszedłeś?
Nie powiem skąd wiem.
Kochani, kochani.
I to można zanieść tam i można testować, kto jest faktycznie zdrajcą.
A. Tak? Jak to się podnosi?
To się magnetolaskę.
Uwaga, granat zapalający leci.
Hop.
Uwaga!
I zapraszam za mną.
Dobra, granat poleciał, okej. Kontrolny.
E, dzięki, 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 czułek, dzięki, czułek, czterdzieści pięć H P straciłem.
Tak, kontrolny granat, wiadomo, od zdrajcy.
Dzięki wielki czułek, czy ty jesteś detektywem, czy nie
Dobra, i tu. Oj,
Tak?
jesteś detektywem?
to chyba...
Czemu detektyw mi zadał H P
Chyba nie.
Bo to był, to
bez powodu czterdzieści pięć?
Proszę pana, mam dla ciebie mikrofalówkę, chodź, dam ci mikrofalówkę.
był, to był Boży ogień, który wypala i sprawdza, czy jesteś niewinny.
O, zapraszam, zapraszam tutaj, jak tu się zbierzemy wszyscy, to nic się nie stanie. Alien!
Potrzebujemy... Co?
Kto otworzył te drzwi?
Kto zmienia, kto tu zbiera diamenty w Minecraft?
Ja, ale potrzebujemy golden block. Ja idę go znaleźć.
Nie, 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 zostajesz tutaj, kolego.
Ej, Mandzio mnie blokował!
What?
Mandzio mnie blokował! On nie chciał, żebym tam
Kto ucieka?
Opa, za co?
wyszedł. Nie chciał, żebym wyszedł.
Wszyscy zostajemy.
To był tylko strzał ostrzegawczy.
Kto, kto stąd wyjdzie? Proszę państwa, reszta ma prawo go zabić. Tutaj dzisiaj będziemy operować.
Proszę bardzo, jestem zdrajcą, mogę wychodzić i wchodzić kiedy chcę.
<laughs>
Kolego! Kolego!
To znaczy, ja, pro ja proponuję wreszcie go potraktować tak, jak on prosił od samego początku.
Nie respektuję, nie respektuję fałszywych autorytetów.
Zachowujesz się grubiańsko.
Nie respektuję fałszywych autorytetów.
Uwaga!
Grubiańsko to jest akurat twoja
Tak jest.
Proszę.
renoma tutaj, czułek.
<laughs> Ała!
Ło!
<laughs> Zdrajcy zostali pokonani już, halo.
Wow, dobra robota, chłopaki, wygraliśmy.
Eee, kto był zdrajcą?
Kto był zdrajcą?
E, ja i zostałem, zostałem pięćdziesiąt pięć H P od czułka, później od ciebie miałem dziesięć procent H P i fajnie sobie pograłem.
To się nazywa dobry detektyw.
Jej.
Jak się wychodzi z tego lawowego świata, Alien?
Tutaj przez teleport, przez teleport.
Kurwa, nie wychodzi się, zgiń tam, kurwa.
No to ty nigdy w Minecrafta nie grałeś?
Umrzyj.
N- Nie?
O, chłopaki, wreszcie.
Kurde, no znowu jestem winny, ja nie wiem.
Ja też jestem znowu. O Jezus Maria, znowu jestem zdrajcą.
Straszne, nie?
Dobrze, panowie.
Czekaj, patrz, tu jest taki pokój właśnie zdrajców, do którego wszedłem, o.
O, jest pokój zdrajców.
Nic mnie nie widzicie, tak, nie
Cześć.
Panowie, słuchajcie, ja bym, ja bym was wszystkich
widzicie.
Zabijmy Aliena kontrolnie, jeżeli jest zdrajcą.
poprosił o to. Nie, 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 proszę ciebie, kolego Ignacy, jako że ja dzisiaj jestem detektywem, proszę, żebyś się uspokoił.
Słucham.
Dzisiaj to ja będę tutaj mówił, kogoś zabić, a kogoś nie zabić.
Nie respektuję fałszywych autorytetów, powiedziałem ci już to.
Ja nie respektuję twojego imienia i twojej osoby i co z tego?
Proszę się uspokoić.
O. O.
Proszę się uspokoić.
Proszę się uspokoić ty. Proszę ty się uspokoić.
Round one.
Poczekaj.
Fight.
Kupię, kupię bombę i cię wysadzę zaraz.
Uwaga, kontrolny
Czekaj chwilkę.
Okej?
granat!
Czekaj, gdzie mogę kupić bombę?
<laughs> Dlaczego kontrolny granat rzucasz?
Kontrolny. Strzeliłem w niego!
<laughs> Podoba mi się ten sposób rozumowania.
Jako, detek jako detektyw teraz wprowadzam dodatkową zasadę.
Kontrolny granat.
Kontrolny granat oznacza przyznanie się do winy. <laughs>
<laughs> To był kontrolny granat, przyjacielski.
Tak nie można!
<laughs> To był przyjacielski granat, proszę mnie zostawić.
Panowie!
To był tak na dobre intencje, no.
Dobra, y, może niech detektyw zacznie tutaj, prawda, inwestycje,
Może znajdźmy te klocki, panowie, chodźcie pójdziemy poszukajmy tych klocków.
Ale...
inwestycje, bo chce coś kupić.
Ej, ale słuchajcie, pamiętacie jak byliśmy w tym miasteczku w czwórkę chyba, to zróbmy tak, żebyśmy nie stali właśnie wszyscy razem.
Też tak uważam.
O.
Jeżeli chcę was
Dobra, proponuję
Także ja...
wysadzić, to nie uda mi się to zrobić.
eksplorować mapę.
Także ja żegnam, idę do mojej kopalni.
Ciekawe dlaczego
Dobra, Bladii, gdzie idziesz?
Jak na typowego
czekaj.
Hmm, no właśnie chciałem się gdzieś tutaj przejść.
Minecraftera przystało.
Ignacy, a co, knujesz coś?
Tak, właśnie, coś chyba
Chcę cię zabić od pleców, tak.
To
knuje.
No nie, Ignacy, jak tak możesz?
znaczy... Ja
Też miałem
Po prostu.
chciałem zauważyć, że Alien jak zawsze jest grubiański, zatem proszę bardzo tutaj uważać na niego.
takie wrażenie.
Ignacy, wejdziesz tam?
Słucham?
Tutaj?
No, ty zawsze jesteś grubiański.
No?
Nieprawda, ja jestem
Tak?
A mogę?
milusińskim człowiekiem,
No?
Aha.
serdecznym człowiekiem.
Wow, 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 strzały słyszę.
O, kolega Ignacy zabija!
Znowu?
No nie wie.
<laughs> Byłem zdrajcą, nie
No i detektyw.
Ja cię, ja cię zaprosiłem do pokoju, a ty...
kłamałem was tym razem.
Kolega Ignacy nigdy nie kłamie.
<laughs> Powiedziałem wam.
Bardzo, bardzo nam dobrze poszło, przyjacielu.
Jeszcze tak popatrzę ten pokój, takie tutaj?
Um, mogę coś zasugerować?
Świetna taktyka, że się w końcu rozdzieliliśmy.
Tak?
Kto, gdzie kto jest tutaj?
Panie Ignacy, jest pan napisany na listę podejrzanych terrorystów.
Halo?
A powie...
Nieprawda, jestem niewinnym terrorystą, jak zawsze.
Ale, ale groźby, groźby, że się kogoś zabije, panie Ignacy, to nie są rzeczy na porządku dziennym. Tak się nie robi.
Nie wiem, kto cię wybrał na detektywa, ale jak ja przyjmował mnie mój mujahedin do, do terrorystów, to było, było jeszcze lepsze czasy wtedy. Za moich czasów się zabijało każdego.
Pana, witam. Pana, ja jeszcze, wiesz, to, to a, Icy, o Jezu, palę się.
Mujahideen. Ała, ej!
Idę, idę do dwóch wież, przypominają mi szczęśliwe czasy.
Chyba przyjacielskiego granatu.
No co za ga gałgan w ogóle?
To były czasy, nie? A nie to co dzisiaj jakieś
A jest ktoś na tej
Wszyscy są i
ISIS.
wieży?
wszyscy się, każdy się każdego boi.
Jest jakiś przyjaciel na wieży?
Ała!
Kto strzela na...
Właśnie ktoś we mnie strzelił.
Ja strzelałem do ciebie. Oczywiście, że ja do ciebie strzelałem.
A, dobrze, Ignacy. Dobrze,
A gdzie kto do ciebie
Ty!
Ignacy, to jest spoko.
strzela?
Chyba Ignacy, wiesz?
Kolega... Kolega Ignacy.
Czyli to, ci, to, tobie to pasuje, tak?
Ale nie mam nic przeciwko, żeby Ignacy do mnie strzelił. Ignacy jest po prostu czasem agresywny, ja to akceptuję. Wiesz, to jest taka sytuacja, kiedy jesteś w związku i cię bije partner.
Ej.
Co nie, niby to nie jest spoko, ale to akceptujesz, bo nie masz wyboru.
Ale jednak go kochasz, ale jednak go kochasz.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Jednego kochasz.
Czekaj, strzelę w kogoś jeszcze.
I dolewasz mu piwa do szklanki.
Halo, Dezy jest ranny lekko, chodźcie go dobijemy, będzie śmiesznie.
No to strzelaj.
Aha.
W zasadzie całkiem niezły pomysł, co nie? Tylko że on jest detektywem, zatem nie rozumiem, dlaczego
No,
Czekaj, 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 Kubson,
mielibyśmy go
detektyw.
czemu ty powiedziałeś, żeby strzelać?
Masz jakiś interes w tym?
No bo... Nie, no bo wiesz,
A.
Mandzio? Mandzio?
Słucham, tak?
tak, tak mówisz, że a ja bym w niego strzelił, bo było na mało, a to strzelaj.
Chciałbym cię mianować asystentem detektywa.
Słucham?
Chciałbym cię mianować asystentem detektywa. To jest odpowiedzialna,
Czuję się zaszczycony.
Granat, granat z góry poleciał, granat z góry!
odpowiedzialna rola.
Ale...
Alien rzucił granat!
Co?
A więc bądź moim, bądź moim
Ja byłem na drabince.
No nie, i się...
Halo, halo, halo.
Nie, nie.
Watsonem i chodźmy
Alien!
Halo, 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 halo.
rozwiązać tę sprawę.
Kontrolnie zróbmy to.
Czyli wy, idziemy, idziemy ich
Byłem na drabince.
O, żyje.
wyczyścić, tak?
Tak jest!
Dobrze, idziemy ich wyczyścić.
<laughs> Nie był.
Oho, okej.
Oj!
Okej. O!
Dobra, dobra robota!
Udało mi się! Czy dostanę awans?
Oczywiście!
Kogo zabiłeś?
<laughs>
Rzucili ten granat i mnie spalili do dwóch H P. Nie.
Dobra robota!
Kto był zdrajcą?
Kubson.
Ja byłem i chciałem tak Ignacego sprytnie wziąć, kurde, u góry, ale...
Kubson. Wiedziałem od początku, mówiłem wam.
Wiedziałem, kogo mianować na następcę.
Okej. Znów jestem zdrajcą.
Kapitanie Bladeusz, czy,
Siema, mordo.
No, chyba teraz troszkę po, poszukać kogoś.
czy mogę ci pomóc z twoim śledztwem?
No możesz mi pomóc, chyba że jesteś bardzo...
Jak ty, jaki ty jesteś w ogóle chętny do, do tych śledztw wszystkich?
Ponieważ ja tutaj jestem zawsze niewinny. Jak wiemy już na podstawie trzystu osiemdziesięciu dziewięciu gier, podczas której tylko w dwóch byłem zdrajcą i dziewięćdziesiąt osiem procent szans na zostanie Hiddenem, gdzie zostałem ostatecznie osobą, która polowała na Hiddena, to nie ma absolutnie żadnej szansy na to, żebym był osobą jakkolwiek winną lub złą, dlatego chcę pomóc właśnie detektywowi.
Przepraszam bardzo, kto właśnie w moją stronę rzucił granat zapalający?
Właśnie, kto znowu rzuca taktyczne, przyjacielskie granaty?
Ja. No ja, jak zwykle.
Ignacy.
Ignacy?
No proste.
Co ty, Kubson, robiłeś?
Kolego!
Że się uspokój, co?
Kolego! Hop, hop, kolego! Tutaj, chodźcie!
Gdzie?
Czemu wszyscy jesteśmy
Co tam jest?
Chodźcie!
znowu w kupie? Panowie, jesteśmy terrorystami.
Ale nie!
Terroryści zabijają. Takie są zasady.
Co wy gadacie?
Bardzo głupie te zasady, muszę przyznać.
Bardzo głupie, no nie?
Ja zabieram ten bloczek, ponieważ to jest mój bloczek. Proszę mi go nie zabierać.
Czułek, czemu nas tutaj zawołałeś? Coś knujesz?
Tak!
O!
Pnuję. Proszę państwa, mamy tutaj jedną wieżę, prawda?
Czy chcesz otrzymać bloczek? Tak.
Nie sądzicie, że to o jedną za mało?
To prawda, chodźcie, zabijemy tą drugą.
Jak dla mnie,
Jak ty chcesz zabić wieżę?
No po prostu bierzesz samolot i lecisz.
wierzę w to, że będziemy potrzebowali
Czekajcie. A gdzie jest, a gdzie jest Kapitan Alien?
Za ten dowcip daję ci ocenę dziewięć na jedenaście.
To bardzo się dzieje.
Kapitan Alien.
pięć na siedem.
Kapitan Alien.
Ej, właśnie, skoro może Alien już nie żyje w takim razie.
Bomba! Bomba tu jest!
Gdzie jest bomba?
Gdzie jest bomba?
Słyszałem, jak pika.
Gdzie jest bomba?
Rozbrajamy, rozbrajamy.
Gdzieś tam pipczy, słyszałem.
Gdzie jest bomba? Ja ją rozbroję.
Dajcie, tutaj jest bomba.
A!
O!
O!
Czemu zdrajcy się sami zabili?
What? Chyba wyleciał w powietrze.
Chyba Dezy. Chyba Dezy.
<laughs> To jest prawdziwy...
To dlatego nas chciał tutaj ściągnąć.
Słaba była ta twoja bomba.
No ładnie.
Prawdziwy terrorysta.
A ja tak właśnie myślę. Ty, a może Alien, bo tak cicho jest.
Prawdziwy terrorysta sam też się wysadza.